A to jest poranny widok z hotelu. Świetnie. Tam w tych chmurach jest trzytysięcznik. <laughs> Niestety. Niestety. Nie będzie dane mi go dzisiaj podziwiać. Cóż. Taka karma. Jestem pod moim hotelem. Rower spakowany, gotowy. Ja też. Niestety pogoda jest świetna. I tam w tą mgłę muszę jechać. Trudno. Wyjeżdżam po noclegu. Kieruję się w stronę tunelu, w którym mam się dostać na drugą stronę gór i potem w kierunku Villach. Pogoda świetna, ale jechać trzeba, trudno. Z tym się liczyłem. To jest ryzyko podróżników. Do zobaczenia. Tu jest miejsce, z którego na drugą stronę góry należy się przemieścić tunelem, bo innego wyjścia nie ma. Pociągiem się jedzie razem z rowerem, tylko przez tunel i później wysiada się i w kierunku Villach. To jest raptem kilkanaście kilometrów chyba przez tunel. Nie ma innego wyjścia, bo ta góra ma około 3000 metrów. Okej. Wszyscy czekają. Tu się zostawia rowery w środku. Tam. A potem jedzie się przez ten tunel. O. Okej. Do zobaczenia. I samochody też jadą na takich wagonach. Także ciekawe to wygląda.
No. Ciekawe przeżycie. Właśnie wysiadłem z pociągu. Nie wiem, czy widać, ale tam za mną chmury i śnieg w górach. Tunel miał około 9 km. Nie, może jechaliśmy z 10 minut, więcej chyba nie. A tam wysoko, daleko chmury i góry, i śnieg. Dobra, jest godzina 12. Jestem chyba w Malnic, tak to się nazywa ta miejscowość, po drugiej stronie tunelu. Mam przed sobą jeszcze ponad 100 km do Villach. Chcę się dostać, a może troszeczkę dalej. Jest 12. Chwilkę mi to zejdzie. Ale większość będzie z górki, także myślę, że będzie szybciej niż wczoraj. Na szczęście teraz troszeczkę nie pada. Za mną piękne widoki. No co z tego? Gdyby było słońce, to by było coś wspaniałego. Ale nie ma słońca i tyle, no co zrobić. Do zobaczenia później. To tyle, co mi się uda z tych Alp zobaczyć.
Właśnie wyjeżdżam z miejscowości Obervellach. Z 1200 metrów nad poziomem morza w ciągu kilku minut zjechałem do 672. Zjazd był bardzo stromy, kręty, ale dość bezpieczny mimo wszystko. Tylko szkoda mi cały czas tej pogody, bo tutaj są tak niesamowite widoki, a tak niewiele widać. No cóż, Alpe Adria do powtórki, ale tylko Alpe Adria. Na razie delektujmy się tym, co widzimy. W mojej prawej stronie taki widok, niestety zachmurzony. Stamtąd przyjechałem właśnie. Stamtąd. Zaczyna niestety znowu padać, a ja jadę tam. Cóż, na to się pisałem. Muszę się z tym pogodzić, nie ma wyjścia.
No i co? I nic. I pada. Austria zawsze będzie mi się kojarzyła z deszczem od tej wyprawy. Zawsze, kurczę. Masakra. Co z tego, że jestem w ładnym miejscu, jak nic nie widzę <laughs> ładnego. Tylko deszcz, deszcz i deszcz. Tu by było ładnie, gdyby nie ten deszcz. Dobra, nie ma co deszczu filmować. No i co? I tak cały czas leje i przez takie badziewia się przejeżdża. Błoto non stop. Już mam tego deszczu dość. No i popatrzcie, cały czas. Błoto i takie coś. O. No. Ileż można, no.